O partigiano, o Marti mia, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. O partigiano, portami via, che mi sento di morir. Siemanko, witam Was w następnym odcinku na moim kanale, konkretnie w serii poświęconej Raspberry Pi. E, co prawda w pierwszym odcinku tej serii zapowiadałem, że następne odcinki będą tam mm, jakby kontynuacją tego tutoriala z, z obsługi Raspberry Pi, czyli tam e, obsługa terminala, połączenie przez V N C, WinSCP i tak dalej, i tak dalej. E, z tym, że po publikacji pierwszego odcinka, niewiele później, e, dosłownie parę dni później chyba, była premiera mm, Domu z papieru i co się okazuje, w czwartym odcinku e, jest coś dla nas interesującego, bo jest parę scen, w których jest pokazane Raspberry Pi. E, może zanim do tego przejdziemy, e, najpierw puścimy intro, a po intro e, obejrzymy sobie tą scenkę i może omówimy to, czy w ogóle obecność Raspberry Pi w tym ma jakąś rację bytu, czy to miałoby prawo jako, jakkolwiek zadziałać. I może cokolwiek tam troszeczkę sobie o, o szyfrowaniu powiemy. Nie mam żadnego wykształcenia, jeżeli chodzi o jakąś tam kryptografię, jakieś tam mm, sprawy związane z hasłami, zabezpieczeniami i tak dalej, i tak dalej. To są, powiedzmy, że moje domysły. I jeżeli będzie tutaj w tym odcinku, powiedzmy, że jakaś duża nieprawda, czy coś takiego, to bym prosił, że jeżeli ktoś wie coś lepiej w tym temacie, to dajcie po prostu o tym znać w komentarzu. Myślę, że pod tym filmem mogłaby się wywiązać jakaś ciekawa dyskusja. A tymczasem zaczynamy.
Delle genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno mi diranno che bel fiore, e questo è il fiore.
Ok, to może zanim przejdziemy dalej, to po prostu sobie obejrzyjmy tą całą sekwencję razem. Ja tutaj jeszcze wytnę oczywiście mm, sekwencje, które nie dotyczą Raspberry Pi. E, Pokażę Wam tutaj na początku tylko i wyłącznie te fragmenty, gdzie Raspberry Pi występuje. E, Swoją drogą jakiś spoiler alert, jeżeli ktoś tego jeszcze nie oglądał, to ma okazję to wyłączyć, chociaż mi się wydaje osobiście, że te sceny dużo do fabuły nie wnoszą. Także obejrzyjmy sobie na spokojnie najpierw to wszystko, a później jeszcze raz od początku będę to wszystko po kolei analizował.
Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano,
Fikuśne otwieranie wyświetlacza.
che mi sento di morire.
No i tutaj właśnie mamy naszą Raspberry Pi.
Y esa es la llave que me las respuestas.
Bien, y ahora esta caja tiene un escondido, ¿no?
Bien, y ahora esta caja tiene un escondido.
Esta información está aquí dentro. Bueno, es una cuestión de códigos. Puedo hackearlo.
Hackerman.
Pero esta caja está anclada en muebles y es una estructura fija.
Lo que se mueve son las paredes. No debería ser el sistema de seguridad más fascinante que he visto.
Tak, to jest najbardziej fikuśny system bezpieczeństwa, jaki kiedykolwiek widział i łamie go Raspberry Pi.
Capitán contra la puerta. Chico, no te encapriches. Tienes un minuto para reventar el
Esto no me va a quedar trabajo.
Jacob, ¿para qué? Vamos a revisar
Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che
En tres minutos tampoco por favor.
Si no lo solucionas en tres minutos ya te vas a tomar con mucha más calma en la cárcel.
passeranno che bel fiore, e questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 questo è il fiore del partigiano morto per la
Pues
He encontrado algo, estoy encriptando los códigos.
libertà.
¿Cuánto?
No sé.
Jacob.
E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà.
Lo tengo.
No i proszę bardzo, w tym wypadku Raspberry Pi jakoś cudownie dało radę złamać taki najbardziej fikuśny system bezpieczeństwa na świecie. No to teraz może przeanalizujmy to od początku. Przeanalizujemy to, co widzimy na tej scenie, jak wygląda, znaczy... Dobra, <laughs> po prostu przejdźmy do omówienia. Nie będę się wysprzęglał za wcześnie, co, co chcę tutaj powiedzieć. Po prostu zaczynamy od samego początku. Ok, także mamy scenę na samym początku, jak oni wchodzą do tego sejfu. Oczywiście mamy tutaj za chwilkę fikuśne otwarcie tego wyświetlacza. I pierwsze co? Pierwsze co, no to on w, tam w, w jednej ze scen powiedział, że to jest najbardziej fikuśne właśnie tam zabezpieczenie, system bezpieczeństwa, jaki w życiu widział. No a widzimy tutaj, że to są po prostu cztery cyfry. Przy czterech cyfrach od zera do dziewięciu e, mamy po prostu dziesięć tysięcy kombinacji. A to nie jest nie wiadomo jak dużo i możemy sobie to później, e, powiedzmy, spróbować zrobić takie proste przeszukiwanie w Pythonie. E, Do tego przejdziemy troszeczkę później. No, ale wiecie, dla mnie na początku, jeżeli widzimy tutaj po prostu cztery cyfry dziesiętne od, od zera do dziewięciu, no to, to nie może być jakiś super fikuśny. Są, daję sobie za to rękę uciąć, że są na świecie dużo bardziej e, fikuśne i bardziej bezpieczne systemy bezpieczeństwa niż to, co tutaj widzimy.
I ok. Widzimy tutaj w końcu naszą Raspberry Pi i możemy sobie po samym jej wyglądzie możemy oszacować, że najprawdopodobniej jest to Raspberry Pi cztery B. W jakiej wersji pojemności RAMu, no to tego oczywiście nie wiemy, ale już chwileczkę. Odblokuję, żebym mógł wskaźnikiem pokazywać. Mamy tutaj tak, Raspberry jest wyposażona na pewno w radiator z wentylatorami. Po wentylatorach widzimy, że jest ona uruchomiona, że ona faktycznie działa. Ale tam jakby domyślnie Raspberrykę zasilamy tutaj z portu U S B, który jest mniej więcej w tym miejscu. No, ona nie jest tutaj zasilana z żadnego kabla, ale widzimy tutaj jedno ogniwo akumulatora osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i widzimy, że to ogniwo jest bezpośrednio wpięte pod piny G P I O, najprawdopodobniej bezpośrednio pod, pod masę i pod piny pięciowoltowy. I widzimy tutaj też kabelki od wentylatorów, które też są wpięte pod G P I O. W sumie nawet niewykluczone, że jedno i drugie jest wpięte do tego samego. No, myślę, że raczej malinka powinna się tutaj uruchomić, chociaż to wygląda tak, jakby te, ta bateryjka miała zasilać tylko i wyłącznie te akumulatory, te, te wentylatorki, żeby to wyglądało, że to pracuje. Samą Raspberrykę możemy poznać po tym, że widzimy tutaj gniazdo U S B trzy zero, które jest już w Raspberry Pi cztery B. I też widzimy kolejne, że mamy tutaj porty Ethernet, a nie, a nie z drugiej strony. Także najprawdopodobniej jest to po prostu Raspberry Pi cztery B. Co ciekawe, w momencie kiedy tutaj nasz hackerman montuje Raspberrykę, która ma niby docelowo złamać te zabezpieczenie, to wygląda tak, jakby on ją do czegoś wpinał, ale no, on nie, nie może jej wpinać, no nie ma czym, bo jedyne co tutaj mamy, no to mamy porty jack audio trzy i pół milimetra, mamy dwa porty micro H D M I i mamy port U S B, który służy do zasilania Raspberryki. Także nie ma tutaj mowy za bardzo o jakby fizycznym, bezpośrednim podłączeniu takiego sprzętu do takiego systemu bezpieczeństwa. Zresztą z jakiej paki bardzo zaawansowany system bezpieczeństwa miałby mieć wyprowadzone jakieś wyjście? To by było takie tak naprawdę zaproszenie dla włamywacza, że halo, tutaj mam jakiś port fizyczny, tutaj możesz się podłączyć, czy jakimś G P I O, czy z jakimś tam innym interfejsem komunikacyjnym i dawaj, wpinaj się i możesz mnie tutaj łamać.
A teraz mnie wypier...
No, no nie, to na pewno by w ten sposób nie wyglądało. No i dobrze, no ale jakie byśmy mieli jeszcze inne opcje komunikacji? No na pewno mielibyśmy na przykład Bluetootha, mielibyśmy Wi-Fi. No tutaj nie mamy żadnego interfejsu na, na Raspberryce innego, bezprzewodowego, z, za pomocą którego mogłaby się podłączyć. I nawet jeżeli ten system byłby wyposażony w jakieś, w jakąś komunikację bezprzewodową, to ona by była tak zabezpieczona, że to nie byłoby takiej opcji, że po prostu stawiasz obok Raspberrykę i ona już się tam automatycznie będzie łączyła i będzie łamała hasło i tak dalej, i tak dalej. To na pewno nie wygląda aż tak prosto.
A co do wyposażenia Raspberry, to jest jeszcze jedna, e, jeszcze jedna rzecz, która się rzuca w oczy. Mamy tutaj płytkę, która jest, no najprawdopodobniej jest po prostu przyklejona tutaj do portów. E, nie jest to żaden shield, nie jest to żadna płytka rozszerzeń, bo one zazwyczaj są tutaj podłączone do, do tych portów G P I O. E, I teraz tak, albo to zostało przyklejone po to, żeby to wyglądało mądrze i to jest jedna z opcji, która myślę, że jest prawidłowa. A dwa, że te złącza są tutaj metalowe, także niewykluczone, że przez te metalowe połyskujące powierzchnie po prostu się odbijało jakieś światło i oni to chcieli po prostu jakoś zamaskować i dlatego po prostu przykleili sobie taką płytkę, która po prostu ma tylko wyglądać. Następna rzecz, która mi się tutaj rzuca w oczy. Tutaj możemy zauważyć w tej scenie, że te cyferki na wyświetlaczu, one cały czas mrygają. Po kiego grzyba w systemie bezpieczeństwa mają mrygać wszystkie tam cyferki dostępne na, na tym wyświetlaczu? No, mogłyby być na przykład jakieś, no okej, tutaj w sumie po klawiaturze widzimy, że to są tylko cyfry od zera do dziewięciu, ale po co ma być same te wyświetlanie non-stop jakichś tam losowych cyferek? Czemu to ma służyć? Następna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to wydaje mi się, że niewykluczone, nie, nie jestem pewien na sto procent, ale wydaje mi się, że te cyferki, które się tutaj pokazują na tym wyświetlaczu, że one nie są prawdziwe, nazwijmy to. Wydaje mi się, że to może być jakieś C G I, możliwe, że tam była jakaś zielona naklejka i te cyfry zostały po prostu w, jakby podmienione. Chodzi o to, że wyświetlacze siedmiosegmentowe, takie, takie jak właśnie są tutaj wykorzystane, one bardzo mocno migają. Jeżeli one są, jeżeli mają wysoką jasność, no to one troszeczkę by oślepiały obiektyw. A następna rzecz, że te wyświetlacze, one są multiplexowane. To nie jest tak, że każdy, każda cyferka jest osobno jakby sterowana. Wszystkie połączenia tych czterech cyfr są wspólne, są sterowane z tych samych pinów i jedyne, co jest robione, to jest, to jest robiona tak zwana multipleksacja, czyli podmieniamy co chwilę, to jeszcze zależy jakie są wyświetlacze, czy one mają wspólną, ten, wspólną anodę, czy wspólną katodę, ale powiedzmy, że operujemy wspólną katodą, to przełączamy się między katodami poszczególnej cyfry i w tym samym momencie podmieniamy, które segmenty się wyświetlają. I w kamerze to wygląda tragicznie. To postaram się Wam tutaj wrzucić, no, postaram się Wam tutaj wrzucić jakąś przebitkę, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda, ale tak naprawdę w jednym momencie widzimy tylko jedną cyfrę, a to, że jakby na żywo jak patrzymy na taki wyświetlacz i mamy cztery cyfry, to działa to tylko i wyłącznie dlatego, że działa to bardzo szybko i to wykorzystuje troszeczkę efekt bezwładności naszego oka i dlatego to wygląda tak, jak wygląda w rzeczywistości, ale w kamerze faktycznie to by wyglądało bardzo paskudnie. Także stąd jest mój domysł, że no, najprawdopodobniej te cyfry to są po prostu podklejone.
No i to jest właśnie to, co mówiłem, że to najwspanialszy system bezpieczeństwa, jaki on widział. E, no nie, no proszę was, no to, to nie jest zwykły pin czterocyfrowy, bo takie coś to się dosłownie łamie w ułamkach sekund Pythonem, jeżeli mówimy tutaj tylko i wyłącznie o przeszukiwaniu wszystkich możliwych kombinacji. To sobie zaraz zobaczymy właśnie w przykładowym kodzie na Pythonie.
Una mattina mi sono alzato,
Następna rzecz, ok, widzimy tutaj, że on używa jakiegoś tabletu. Ok, ma to jakiś sens, bo mm, może być tak, że on się podłączył tym tabletem przez, nie wiem, przez jakieś S S H, czy w, w jakiś inny sposób z tą Raspberryką. No ona ma oczywiście Bluetooth albo Wi-Fi, więc możliwe, że zasadniczo jakby aplikację, jakiś tam interfejs oni mają na, na tablecie i komunikują się z Raspberryką, która jest tak jakby urządzeniem wykonawczym, które jakby jest jakby interfejsem do komunikacji z tym systemem bezpieczeństwa. No, ale już wam to przed chwilą wytłumaczyłem, że moim zdaniem jest to bardzo, bardzo, bardzo mało prawdopodobne, żeby w ten sposób na przykład takie łamanie mogło wyglądać. I jeszcze jedna rzecz. E, dlaczego e, cyfry w tym kodzie nie pokazują się po kolei, na przykład od lewej do prawej albo od prawej do lewej, tylko jest tam chyba najpierw druga, czwarta, trze- trzecia, pierwsza cyfra, coś, coś, jakaś inna dziwna, losowa kombinacja. Czemu? No i tutaj oczywiście widzimy, że te zabezpieczenie zostało złamane, safe się otwiera, bla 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 i oni mogą tej kradzieży dokonać, zrobić swoją robotę i, i tak dalej, i tak dalej. Przygotowałem sobie wcześniej taki prosty skrypcik w Pythonie do przeszukiwania rozwiązań dla danego hasła, czyli po prostu wpiszemy sobie tam hasło jakieś i będziemy wykonywali w pętli sprawdzenie, aż się hasło, aż, aż hasło zostanie odnalezione. Także uruchomię ten skrypcik w Visual Studio Code, pokażę Wam, jak on działa, w sensie co, co ten program wykonuje. Sprawdzimy jego czas wykonania na komputerze, sprawdzimy jego czas wykonania w Raspberry Pi i może jeszcze coś tutaj dodamy, parę słówek. Dobrze, mam tutaj już uruchomiony skrypt, który wcześniej napisałem, także postaram się Wam szybciutko tutaj tylko powiedzieć, co tutaj jest linijka po linijce mniej więcej. Tutaj importuję sobie bibliotekę time i będziemy tutaj korzystać z metody sleep i timeness. Znaczy ze sleepa w sumie nie korzystam, to na początku miałem, tam sobie chciałem zrobić taką pauzę, żeby tylko początek widzieć, ale tutaj przydatne będzie timeness, którym tu, tu, timeness jakby zwraca wartość nanosekund od epoki, czyli od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
I to, to są, ten czas jest po prostu inkrementowany i w ten sposób możemy sprawdzić ten czas. Tutaj ten czas zapisujemy na początku, zapisujemy go na końcu. Robimy sobie różnicę, dzielimy przez, przez dziesięć do potęgi dziewiątej i w ten sposób mamy czas wykonywania się tej pętli aż do znalezienia tego hasła, którego szukamy. Tutaj na górze mamy hasło, które, no ok, wprowadzamy sobie z góry, ale tak naprawdę te hasło może być, weryfi-, może, może być pozyskane skądkolwiek, czyli na przykład ten system bezpieczeństwa właśnie przechowuje te hasło i on sprawdza tego ifa, czy te hasło się po prostu zgadza. Tutaj w tym miejscu e, sprawdzam, ile jest możliwych kombinacji dla danej wartości cyfr, czyli jak tutaj mamy cztery cyfry, no to mamy dziesięć, no bo podstawa, bo w każdej, w każdej cyfrze możemy mieć dziesięć możliwości, bo od zera do dziewięciu, tak, od zera do, od zera do dziewięciu. I następnie podnosimy to do potęgi, ile mamy cyfr. No tutaj mamy cztery cyfry i no tutaj zrobimy sobie taką funkcję, żeby on sam sprawdzał, ile tych cyfr jest, ile tych cyfr jest, bo mogę sobie na przykład dodać tam jeszcze dwie cyfry, nie będę musiał zmieniać nic więcej i będę mógł sprawdzić, będę mógł sprawdzić, jak szybko to się będzie wykonywało. No i dalej standardowo, oczywiście tutaj sobie wyświetlamy, ile jest tych możliwości, ile jest możliwości w tym haśle. E, oczywiście komunikat, że szukamy rozwiązania hasła i tu wszystko się wykonuje tak naprawdę w tej pętli. E, pętla się wykonuje tyle razy, ile jest możliwych kombinacji dla tego hasła. E, mamy tutaj ifa, który sprawdza, czy dany strzał to będzie inkrementowane, o, czyli od całkowicie zera aż do maksymalnej ilości opcji. E, I jeżeli hasło się będzie zgadzało, to wykonuje nam się tutaj break, który wychodzi z tej pętli i wyświetla nam się, tutaj jest przeliczane oczywiście, ile czasu to zajęło wykonanie tej pętli. No i mamy wyświetlenie hasła i mamy wyświetlenie, jak długo to potrwało. Także wybierzemy sobie tutaj hasło dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo przy tym programie jest to najdłuższy czas przeszukiwania hasła. To klikamy sobie F pięć, żeby to uruchomić. No i jak tutaj dobrze widzimy, na dole wykonuje się to bardzo, bardzo, naprawdę bardzo szybko. I tutaj jeszcze jedna uwaga, bo to przeszukiwanie wykonuje się jakby w tle. Także ok, tutaj w tym miejscu wykonuje się to tyle czasu, ale z-, tutaj Wam teraz w tej chwili pokażę, że wystarczy dodać tylko taką opcję, jak wyświetlanie tych wyników, które się nie udały. I tutaj zrobimy sobie else'a, żeby on wyświetlał nieudane próby i każda z tych nieudanych prób to będzie tak naprawdę hasło, które było e, próbowane do złamania systemu bezpieczeństwa. I wystarczy, że dodałem tylko tego printa, to sam fakt wykonania printa już wydłuża trwanie tego programu. I zobaczcie, tutaj mieliśmy właśnie taki czas i teraz jak to uruchomię, to ten czas będzie już zdecydowanie dłuższy. No, to już zdecydowanie widać, że jest dłużej. No i jak dobrze widzicie tutaj na dole, trwało to już prawie, prawie trzy sekundy. Także jest to, powiedzmy, że trafna uwaga, bo jeżeli byśmy mieli właśnie jakąkolwiek komunikację z tym systemem bezpieczeństwa, czy no nieważne po jakim protokole, nawet jeżeli by to było przez e, jakieś piny fizyczne i tak dalej, i tak dalej, to już nam się ten czas zdecydowanie wydłuża, e, ale, ale to nie powoduje, że ten system bezpieczeństwa jest taki fikuśny, super bezpieczny i tak dalej, bo w dalszym ciągu jest to do złamania zwykłym forem, zwłaszcza przy tylko czterech cyfrach, gdzie tego nie, nie ma aż tak dużo. I dobrze, ale to w tej chwili ten skrypt wykonywał się na komputerze. To teraz może zobaczmy, jak szybko to się będzie wykonywało na Raspberry Pi. Ja mam w tej chwili uruchomiony Raspberry Pi zero W. Gdzieś tam sobie jest przy drukarce, bo akurat na tym Raspberry Pi jest postawiony serwer druku C A P S. I wrzucę sobie ten program tam, na, na te Raspberry Pi i spróbuję tam to uruchomić i zrobimy dokładnie to samo. No i dobrze, mamy tutaj dokładnie ten sam program. Jest on wrzucony na Raspberry Pi, Pi zero W. Tutaj sobie przejdziemy jeszcze i... Albo dobrze, najpierw niech on się wykona bez tego printa. I teraz go sobie wywołamy. No i widzicie, że tutaj też same to wyszukiwanie tego hasła też się wykonało błyskawicznie. Tutaj przejdziemy jeszcze raz do tego kodu i sobie tutaj uruchomimy tego elsa, żeby on jednak zadziałał. I wykonamy, wy, i wykonujemy jeszcze raz ten sam kod i już widzicie, że już się to wykonuje tak samo, też troszeczkę dłużej. I już tutaj to w tym przypadku trwało nie niecałe trzy sekundy, tylko prawie cztery i pół sekundy. Także sam fakt, powtarzając, sam fakt tego, że wyrzucamy wyniki, że, że używamy printa, to to już nam wystarczająco wydłuża przeszukiwanie hasła. I no, zależy z jakiej, zależy z jakiego interfejsu komunikacji byśmy używali, czy właśnie z jakiegoś tam portu fizycznego i tak dalej, to zawsze dodatkowa funkcja, zawsze coś musi trwać jakąś część czasu. I po prostu jeżeli przemnożymy to przez ilość możliwych kombinacji, czyli tak jak tutaj przez dziesięć tysięcy, to faktycznie maksymalny czas wyszukiwania hasła może nam się znacząco wydłużyć.
Jeżeli chodzi o czas łamania hasła, to możemy to sprawdzić, ile mniej więcej orientacyjnie może to zająć. Obecnie w sumie najlepszym urządzeniem do łamania haseł byłaby właściwie karta graficzna. Dokładnie z tego samego powodu, dlaczego są one wykorzystane właśnie w koparkach kryptowalut. Ale możemy sobie sprawdzić też na stronie internetowej I T I G I C, jakoś tak. <laughs> Link, do, link będzie w opisie i możecie sobie zobaczyć, tutaj mamy tabelki. I mamy tutaj tabelkę, na której możemy sprawdzić, ile dane hasło może być, ile czasu dane hasło może być łamane. Czyli zobaczcie, mamy tutaj właśnie najprostszy, najprostsze hasło, najprostsze zabezpieczenie, które było właśnie w filmie. No i mamy tutaj mm, liczbę znaków cztery i mamy tutaj do wykorzystania tylko i wyłącznie cyfry, czyli od zera do dziewięciu. No i jak widzicie, już po samej tej tabelce złamanie takiego hasła jest dosłownie właściwie natychmiastowe. I nawet jeżeli byśmy te hasło zwiększyli do dziesięciu cyfr, to dalej, jeżeli opieramy się tylko i wyłącznie na cyfrach, to w dalszym ciągu jest te hasło do złamania praktycznie natychmiast. I żeby skomplikować hasło, tutaj możecie sobie zobaczyć nawet te hasła, które powiedzmy wy używacie, czy tam do Facebooka, maila, konta bankowego i tak dalej, i tak dalej. To możecie sobie zobaczyć, jak długo potencjalnie wasze hasło może być łamane według tej tabelki. Czyli no, na przykład w moim przypadku moje hasło, którego najczęściej używam, no to ono się akurat mniej więcej w tym miejscu gdzieś się plasuje. Jeszcze zależy, w jaką tabelkę zajrzeć, bo oczywiście może to bardzo zależy od sprzętu, no ale w moim przypadku na przykład to trwa od pięciu do sześciu lat. No i zobaczcie, że wystarczy, że dodałbym dwa jakieś znaki do mojego hasła. Już czas łamania tego hasła zająłby trzydzieści cztery tysiące lat. Nie wiem, czy ktokolwiek by się doczekał tego czasu łamania hasła, bo tak swoją drogą w tej chwili w ten sposób haseł się nie łamie. To nie działa tak, że po prostu będziemy po kolei przeszukiwać wszystkie możliwo- dostępne możliwości, bo zauważcie, że w przypadku tego systemu bezpieczeństwa, który mogliśmy zobaczyć w filmie, ok, moglibyśmy się przepytywać tam dziesięć tysięcy razy o, o hasło i żeby ten system sprawdzał, czy to hasło jest prawidłowe, ale zobaczcie, że wystarczy wprowadzić tylko i wyłącznie zabezpieczenie, że hasło, prób wpisania hasła będą tylko trzy. No i że wtedy, jeżeli trzy razy wpiszemy błędnie hasło, no to cały system się zablokuje i już będziemy potrzebowali kogoś tam, powiedzmy, z wyższymi uprawnieniami, z wyższego levelu, żeby ten, ten system odblokował. I w tym momencie już to przeszukiwanie by nie zadziałało. W tej chwili, jeżeli próbujemy uzyskać jakieś tam hasło do czyjegoś konta i tak dalej, to najczęściej spotykane są tak zwane phishingi. Czyli wysyłamy komuś link, ten link wygląda jak strona logowania do Facebooka. Tutaj trzeba zobaczyć, czy w linku, czy ten link nie wygląda jakoś tam podejrzanie, ale to, to działa po prostu w ten sposób, że osoba nieświadoma po prostu myśli, że się loguje do Facebooka, wpisuje tam swój czy, czy login, czy maila, podaje swoje hasło i ona myśli, że się loguje, ale tak naprawdę ona te dane po prostu komuś wysyła i dzięki temu taka osoba może już sobie wejść na, na, na przykład na Facebooka tej osoby i może tam dokonać przeróżnych zniszczeń, dodać tam jakieś zdjęcia siusiaków i tak dalej, i tak dalej, standardowo. Co prawda przed takimi karnymi pindolami może nas zabezpieczyć weryfikacja dwuetapowa, czyli kiedy logujemy się do Facebooka z nowego urządzenia, to Facebook wysyła nam powiadomienie na, na telefon. To wszystko tam sobie możemy skonfigurować, także jeżeli ktoś tego nie ma u siebie zrobionego, no to, to lepiej to zróbcie. A tymczasem, jeżeli chodzi o ten materiał, to wydaje mi się, że to jest na tyle. Jeżeli macie jeszcze coś do dodania w tym temacie, czyli konkretnie w temacie wykorzystania Raspberry Pi do łamania szyfrów, możecie to powiedzieć w odniesieniu właśnie do filmu, do serialu Dom z papieru. Możecie też podać jakieś inne przykłady, możecie podać jakieś ciekawostki, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Jeżeli ten film Wam się podobał, bo zrobiłem tutaj sobie taką weryfikację powiedzmy tego, co jest w jakimś filmie, w jakimś serialu, to mam jeszcze pomysł na serię z taką analizą techniczną, fizyczną, jeżeli chodzi o niektóre filmy. Tutaj na przykład bym chciał zacząć od filmów Marvela i Ironmana. Możemy też opowiedzieć na przykład o Terminatorze, filmie Ja Robot i tak dalej, i tak dalej. Jest masa filmów zawierających jakieś aspekty techniczne, a o których można naprawdę dużą analizę zrobić, czy to po prostu ma sens, czy to nie ma sensu, czy oni tam po prostu plotą głupoty, a w niektórych przypadkach na ile faktycznie jest to związane z, z realiami, jakby z prawdziwą inżynierią i no, mam ochotę jakby takie wy-, analizy jakby wykonywać, także jeżeli by, bylibyście tym zainteresowani, to pamiętajcie, żeby dać tutaj łapkę w górę, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, piszcie komentarze, jeżeli macie coś ciekawego do powiedzenia i podzielenia się ze społecznością. Jeżeli chodzi o społeczność, to polajkujcie stronę na Facebooku, pole-, wejdźcie, dołączcie do grupy Weseli Konstruktorzy na Facebooku, no i jeszcze możecie polubić Instagrama. A tymczasem to by było ode mnie na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!